Domu Jasna Góra pod wezwaniem Matki Boskiej Częstochowskiej. Dzisiaj jest niedziela 30 zwykła i zwykła w kościele, ale niezwykła dla tego domu, ponieważ mamy gości tutaj. Siostra Canisia przywiozła swój chór, tak? Można tak powiedzieć?
No, resztę chóru.
Resztę chóru i tutaj mamy wszystkich obecnych. Nie ma wszystkich naszych domowników, bo by się nie pomieścili tutaj. I siostra może kilka słów powie nam, jaka to dzisiaj chwila, dlaczego siostra chciała dzisiaj upamiętnić tę niedzielę i przyjechać do nas tutaj.
Tak, dowiedziałam się, że był księdza Jana złoty jubileusz kapłaństwa w sierpniu. Byłyśmy zaproszone, ale nie mogłyśmy być, bo w tym czasie przebywałyśmy w Polsce na rekolekcjach i dlatego po uzgodnieniu z księdzem Janem uzgodniłyśmy, że przyjedziemy w późniejszym terminie. No ten termin był kilka razy przełożony, bo jedni chórzyści jechali do Polski, drudzy byli na urlopach. No i w końcu został ten dzień dzisiejszy, 28 października, i chcemy tu wyrazić księdzu Janowi naszą wdzięczność, bo przecież 12 lat pracował w parafii Oldham Rochdale. Z tych właśnie 50 lat życia kapłańskiego 12 lat Oldham, czyli to jest właściwie 1/4 tego życia. No i zostało nas tylko kilka osób, ale przyjechałyśmy po to, żeby złożyć dzisiaj księdzu Janowi nasze życzenia i naszą wdzięczność. No a siostra Agnieszka i ja specjalnie dziękujemy, bo przecież ksiądz Jan nas kiedyś sprowadził. I dzięki księdzu Janowi siostry misjonarki mogły się rozwinąć tutaj na terenie Anglii.
A resztę dopowie nasza modlitwa.
Bóg zapłać. Dziękuję serdecznie i siostrze, i siostrze Agnieszce, siostrze Dominice i wszystkim osobom, które tu przyjechały dzisiaj, ażeby jeszcze raz przypomnieć mi mój jubileusz. I dziękuję serdecznie za to. I mszę świętą za chwilę rozpoczniemy i będę celebrował, dziękując Panu Bogu i dziękując wszystkim tym, którzy pozwolili mi, czy dopomogli mi realizować kapłaństwo przez 50 lat, tak jak siostra powiedziała, przez 12,5 roku w Oldham i Rochdale. To był chyba jeden z najpiękniejszych okresów mojego życia, bo pierwsza placówka taka samodzielna już i gdzie rzeczywiście mogłem dużo się nauczyć i wspólnie mogliśmy realizować Królestwo Boże na ziemi. Dziękuję serdecznie za przyjazd, będziemy jeszcze wspominać i na pewno będzie to miłym spotkaniem dla nas wszystkich. Również w imieniu tutaj sióstr, pracowników i wszystkich rezydentów dziękuję już teraz za ten przyjazd. Bóg zapłać.
Dziecię, bądź spokojne, bo ona starsza, łaski hojne. Jej obraz niech w twym sercu lśni, a cudu doznasz w ciężkie dni.
Wtedy był i pamiętam, jak mi postawił takie pytanie, czy ty, widocznie on uważał, że już zadanie księdza pewnie skończone jeszcze w nowoczesnym świecie, czy to potrzebne, prawda? I on mi postawił takie pytanie, czy uważam, że moje zadanie, moja misja jest jeszcze potrzebna. A ja tam, gdzie byłem, zawsze czułem się potrzebny i moi parafianie, moi współziomkowie wykazywali, że jest ten ksiądz potrzebny. I tak dzisiaj do końca jeszcze to czuję. I wtedy bez wahania, jak potrafiłem po angielsku, odpowiedziałem mu, że tak. I myślę, że Mogę w dalszym ciągu tak mówić szczerze, chociaż jak powiedziałem, to nie jest zawsze łatwe, ale życie nasze, każdego człowieka, każdego chrześcijanina, my wiemy, żeby być wiernym chrześcijaninem, wiernym przyrzeczeniom Chrztu Świętego, jakie to trudne, wymagające, a potrzebne, żebyśmy dobrze spełnili swoje powołanie. I dzisiaj dziękując razem z wami jeszcze raz za te 50 lat, tak myślę, że w tym po łasce Bożej pomagali mi dobrzy parafianie. Pewnie najpierw wracam ciągle jeszcze do tych początków, do swojego domu rodzinnego, do rodziców, rodzeństwa, krewnych, życie rodzinne, potem szkoła, dobrzy nauczyciele, wychowawcy, potem seminarium niższe, wyższe i też wychowawcy, profesorowie, ojcowie duchowni. Oni byli, jak mówi się dzisiaj, nie tylko nauczycielami wiary, ale byli świadkami wiary. Mogliśmy się od nich dużo nauczyć, ale patrząc na ich życie, to właśnie nas pobudzało do tego wysiłku, żeby ich naśladować, żeby postępować, żyć tak jak oni. I potem moi parafianie, gdziekolwiek byłem. No ile przykładów miałem pobożności, ofiarności, miłości bliźniego, wspaniałego oddania dla tej sprawy wielkiej, Bożej i polskiej, jak ciągle mówiliśmy, w różnych wydaniach, w różnych miejscach, między innymi w Oldham i Rochdale, przez ten długi okres czasu. I dlatego tym wszystkim z całego serca dziękuję przed Bogiem. I tych wszystkich, którzy i tak jak było w życiu Ojca, sługi Bożego Ojca Ignacego Posadzego, który zawsze dzięki temu i wracał do tych przyjaciół, dobroczyńców wielkich zgromadzenia, jednego i drugiego. I to musimy pamiętać też, że dzięki tym dobrym, wspaniałomyślnym ludziom zgromadzenia nasze mogły i każde zgromadzenie, to nieraz przypominam tutaj też w kaplicy, mogły realizować swoje zadania, swoją misję. I ja im wszystkim również dziękuję i do końca, i obecnym tutaj, przypominałem to na początku, I jeszcze raz chciałbym podziękować i zachęcajmy się do tego, ażeby trwać wspólnie w tym roku wiary szczególnie wykazywać przez swoje życie, nie tyle przez swoje słowa, ale to, co czynimy, bo to idzie za nami, idzie za nami zawsze, jak mówimy przed Trybunał Boży. Z tego będziemy rozliczani, a im więcej tego dobra będzie, tym lepiej będzie. Będzie nam łatwiej się rozliczyć z Panem Bogiem. I to nas pociesza jednocześnie, bo dopóki żyjemy, możemy jeszcze dobrze czynić i sobie dziękować, zachęcać się. Jeżeli nam czegoś jeszcze brakuje, to wołać tak jak ten ślepiec, bo ciągle nam jeszcze brakuje, ciągle jesteśmy, może mamy ten wzrok fizyczny, musimy nosić okulary, współczujemy tym, którzy nie widzą, ślepcom, ale w sprawach duchowych jesteśmy często, często takimi niewidomymi, ślepcami. I dlatego musimy wołać do Pana Jezusa: ulituj się nade mną, abym przejrzał, abym szedł Twoją drogą. Bo Pan Bóg uczynił wielkie rzeczy dla nas i my też idźmy dalej w nasze życie, pamiętając o tym, co było, będąc wdzięcznymi i Bogu, i ludziom, starajmy się pomagać innym, starajmy się żyć jak na dzieci Boże przystało, abyśmy w dzisiejszym świecie, tak no nie zawsze bardzo chrześcijańskim, abyśmy nie zapomnieli, kim jesteśmy, że jesteśmy powołani do wielkich rzeczy. Dlatego dziękuję jeszcze raz wszystkim i wytrwajmy na tej drodze. Amen. Wyznajmy naszą wiarę. Wierzę w jednego Boga, Ojca Wszechmogącego.
Stary ten krzyż, w nim ratunek ludzkości jest dan. Lgnę do niego, a w niebie ten krzyż na koronę zamieni mi Pan. Ale stary ten krzyż, tak wzgardzony Świat swą ofiarą pociągnął mnie wzwyż. To mój Zbawca i Pan zstąpił z nieba tu sam, aby nieść na Golgotę ten krzyż. O, jak cenię ja stary ten krzyż, w nim ratunek ludzkości jest dan. Lgnę do niego, a w niebie ten krzyż na koronę zamieni mi Pan. Krwią zdroczony ten krzyż, lecz pomimo to w nim dziwne piękno wśród ran krwawych lśni. Bo na krzyżu ten Pan cierpiał męki i zmarł, aby wieczne zbawienie dać mi. O, jak cenię ja stary ten krzyż, w nim ratunek ludzkości jest dan. Lgnę do niego, a w niebie ten krzyż na koronę zamieni mi Pan.
Ej, zobaczcie, no jakież to naprawdę na samym środku. Teraz ja śpiewam.
Cisza, cisza. Gdy się zbliżał jubileusz, miał naradę stary chór, w jakim rytmie naszych życzeń, której pieśni podjął wzór, bo niemodne już kantaty i toasty nudzą dziś. Może zatem zaśpiewamy jubileuszowy twist.
Niech ksiądz jubilat długo żyje, długo żyje, Pogoda ducha, dobre zdrowie niech mu sprzyja, by wzmocnić serce, niech je dużo czekolady, bo na to lepszej, na to nie ma rady. I choć życzymy dzisiaj w rytmie, rytmie twista, prosimy naszą dobrą radę wykorzystać i wtedy księdzu nigdy nie zabraknie tchu i będzie chwalić Stwórcę do lat 100.
Nowoczesne te życzenia serc chórzystów płyną w krąg, a gdy czyste jest sumienie, nie zaszkodzi twista ton. Tylko żywym serca biciem wyraz uczuć można nieść i do modlitw łask wiele ulubiony refren wpleść.
Niech ksiądz jubilat długo żyje, długo żyje, pogoda ducha, dobre zdrowie niech mu sprzyja, by wzmocnić serce, niech je dużo czekolady, bo na to lepszej, na to nie ma rady. I choć życzymy dzisiaj w rytmie, rytmie twista, prosimy naszą dobrą radę wykorzystać i wtedy księdzu nigdy nie zabraknie tchu i będzie chwalić Stwórcę do lat 100.
Zapłać!
Hades świt na Jasnej Górze, święto dziś nie lada. Zjechało się gości cała gromada. I przyroda skąpana w blaskach jesiennej urody także pragnie dziś uczcić księdza Jana kapłańskie złote gody. Chcemy wam dzisiaj powiedzieć, jak to się stało, że z małego Jana mamy dzisiaj wśród nas złotego jubilata kapłana. Na północ od Poznania, niedaleko Chodzieży, pośród pól i lasów, duża wioska Budzyń leży. Tutaj w 1934 roku, w upalny sierpniowy ranek, na świat przyszedł u państwa Wojczyńskich mały Janek. Od tej chwili sporo upłynęło czasu, jak w połąkach budzyńskich mały Janek hasał i w wolnej od nauki chwili matczyne gąski pasał.
Był chłopcem posłusznym, pobożnym, nieraz i figle spłatał, ale czasu nie marnował i nawet ministrantem został. Służyć chciał wiernie Panu Jezusowi i jasnogórskiej Pani. I w małej główce myśl powstała, co dać im może w dani. Więc kiedyś wieczorem w wiejskiej tajemnicy powiedział swojej mamusi, że księdzem zostać musi, bo daleko za morzem dusze czekają i o polskiego kapłana wołają. Mamusia łzę cichą otarła po kryjomu, bo czuła, że swego Jasia nie będzie miała w domu. Nie będzie gospodarzył na ojcowskiej roli, lecz będzie uprawiał glebę w duszach ludzkich według Bożej woli. A przed wioską na wzgórzu Najświętsza Panienka czuwała, której opiekę pobożna matka swego Jasia dała. Jaś, gdy szkołę w rodzinnej wiosce ukończył, do księży Chrystusowców w Poznaniu się zgłosił i o przyjęcie do małego seminarium prosił. I radość wielka biła z kochanych rodziców twarzy, kiedy ksiądz Jan mszę świętą prymicyjną złożył Bogu w darze. Nawet przełożeni wielkie zdolności księdza Jana poznali i młodego kapłana zaraz za granicę wysłali. Tak więc ochotnym sercem po kapłańskiej formacji ksiądz Jan spieszył z radością do polskiej emigracji. Niełatwa była droga kapłana, tułacza, ostre nieraz raniły duszę ciernie, lecz razem z Chrystusem ksiądz Jan kroczył wytrwale i wiernie. Pracował we Francji i w samej stolicy Ojca Świętego, by zamienić dnia pewnego włoski błękit nieba na wyspę angielską, deszczową i mglistą, bo taka była potrzeba. I ksiądz Jan pomyślał w końcu, przecież w Anglii mimo deszczu można chodzić w słońcu. Ale księdza Jana myśl pewna wciąż prześladowała i w dzień, i w nocy spokoju nie dawała. Jak pomóc rodakom steranych życiem w niedalekiej przyszłości może wybudować dla nich dom pogodnej starości.
Choć piętrzyły się trudności, ksiądz Jan zakasał rękawy i szedł wytrwale pełen ufności. W sercu Bożym nadzieję pokładał i Pani Jasnogórskiej dzieło to oddawał. Dzisiaj, po latach pełnych poświęceń i ogólnej radości, na koncie księdza Jana są dwa polskie domy spokojnej starości. Drogi księże jubilacie, z tych 50 lat, 12 lat w parafii Oldham Rochdale pełne poświęcenia było życie Twoje. Przeżyłeś i dzieliłeś z nami troski i niepokoje. Do nas Cię Pan zawołał do pracy na swojej gospodarce.
Ta druga idzie mała.
Przyszedłeś.
To się wiadomo?
Kazał Ci Pan siać, posiałeś. Kazał Ci Pan chwasty tępić, wyrywałeś. Kazał Ci Pan owce paść, pasałeś. A były w stadninie owce i kozły rogate i jagnięta białorune, aby wilk się nie zakradł. Kazał Ci Pan czuwać, czuwałeś. I chodziłeś po deszczu, jeździłeś po dywanie z lodu i śniegu, asfalcie i błocie, szukałeś zagubionych. Utrudziłeś się, a jako zapłatę dał Ci Pan w zaliczkę krzyże drewniane, nieheblowane, sękate dwie belki. A my Ci dziś życzymy, czcigodny księże jubilacie, by Pan jako zaliczkę wiecznej zapłaty dał wiele cierpliwości, pokoju, radości, moc ducha i jasnych, pogodnych dni w Jego służbie.
Zapłać.
100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam.
Naprawdę, no, znowu wielka niespodzianka dla mnie i to tak już po kilku miesiącach moich innych celebracji, najpierw w mojej rodzinnej miejscowości, potem w Poznaniu, w naszym domu głównym, wreszcie i na pielgrzymce Holywell i Pantasa było też <laughs> wspomnienie przy końcu lipca, 12 sierpnia w Manchester z udziałem przeszło setki moich gości zaproszonych. Harcerze też pamiętali o tym w Fenton.
Ostatnio w tym tygodniu 23 księża Chrystusowcy i księża z dekanatu byli obecni, przeszło 30 księży w Manchester. No i dzisiaj znowu i dzięki siostrom, dzięki siostrze Canizji, chyba ten piękny wiersz to dzieła naszej poetki, tak?
Tak, dokładnie.
Poetki zakonnej. <laughs> Aż się wzruszyłem. Bóg zapłać.
Ale to dobre CV było.
Dziękuję serdecznie. Razem nie będzie nas i nasze młode lata popłyną szybko w dal, a w sercu pozostanie tęsknota, smutek, żal. A w sercu pozostanie tęsknota, smutek, żal.
Więc póki
I młodość lata, póki szczęśliwi my, więc niech przynajmniej teraz nie płynie gorzkie łzy. Niech nam przynajmniej teraz nie płyną gorzkie łzy. Proszę siostry Canizji, w którym roku siostry przyjechały do Oldham?
W 81, 20
W 81, czyli 31 lat minęło już, tak?
już minęło.
31 lat minęło. I ja zawsze sobie przypominam, patrząc na siostry, siostra zresztą to mówiła dzisiaj w kaplicy, że byłem przyczyną tej ich wywózki tutaj na zachód, nie na Syberię, tylko że zaprosiłem jako proboszcz wtedy Oldham Rochdale, tak. Wtedy generałem chyba był ksiądz Czesław Kamiński, o ile się nie mylę, tak? To było w tym czasie. I wtedy siostry witałem na manchesterskim lotnisku, pamiętam, 21 sierpnia 1981 roku. I siostra, to chyba od siostry Canizji wyszedł taki dowcip, że przyjechały siostry, które zostały nazwane, jedna się nazywała katedra, a druga kapliczka. Bo siostra Canizja przedstawia katedrę, a <laughs> A siostra Agnieszka kapliczkę.
Mama z córką.
I tak jak mama z córką. I wspaniale się uzupełniają.
Babcia z wnuczką.
Nie, ten czas było mama z córką.
Jak babcia z wnuczką, tak?
Tak ja pamiętam.
No i jak ksiądz proboszcz nas zobaczył, to pomyślał, jedna do modlitwy, a druga do roboty.
10 lat różnicy.
<laughs> I muszę powiedzieć, że w tym domu mamy piękne zdjęcia. Siostra Canisia stoi na drabinie i maluje. Maluje tutaj przedsionek nasz, tam było coś, czyściła, bo to z drzewa te piękne rzeczy są, prawda? I siostra Agnieszka jej pomagała, a pani Czesia chyba prasowała coś, była, skrobała też?
Skrobała.
Ale chyba w pralni była, coś tam prasowała, tak, tak. Czyli, że tutaj nasze panie mają swój udział też w początkach. No i siostra Dominika też tu, jak mówiła, była troszeczkę na zastępstwie pewnie w początkach.
No i tutaj remonty wykonywałyśmy wszystkie.
A to w tym czasie było, jeszcze zanim otworzyliśmy, tak.
Tak, i ogród tutaj, i ogród ten tutaj.
Tak, tak. To siostra do tej ekipy bardzo trudnej, wymagającej należała. Tak, to było bardzo, bardzo trudne.
Ale to były bardzo fajne czasy, takie naprawdę miłe, godne wspomnienia.
Tak.
I takie...
Bo człowiek młody był, nie?
A czy tak, to taka przygoda była dla nas, nie?